No niestety taka jest piłka, no zdarzył się taki przypadek u nas w meczu z Brzegiem, no, że przegraliśmy trzy jeden. No nie był to mecz, który no po naszej myśli poszedł idealnie. Planował, plan był taki, że ten mecz wygramy, no ale no niestety nie udało się. No i tracimy punkt do Brzegu. Ostatni mecz jest bardzo ważny, no bo jeżeli Brzeg zremisuje bądź przegra z Kędzierzynem Koźlem, to my musimy wygrać, no i wtedy mamy pierwsze miejsce, no ale to już zobaczymy na weekend, co będzie. Przegrana z, z Głubczycami dwa jeden u nas, no niestety pokrzyżowała trochę plany. Z Brzegiem u nich też dwa zero i te remisy z Głubczycami u nich, z Ozimkiem u nas też remis, no i to wszystko się sumuje do jednego worka, no i taki to jest tego efekt, że tracimy punkt do lidera. No to jest po prostu najważniejsze, żeby zagrać drużynowo, nie indywidualnie, obojętnie jaki będzie wynik, czy wysoki wygramy, czy mało, ale po prostu muszą być trzy punkty i nic innego się w tym meczu nie liczy.